Tyś wielką chlubą naszego narodu. Drodzy bracia kapłani, siostry i bracia w Chrystusie, przeżywamy niezwykłe uroczystości w waszym pięknym mieście. Ta dzisiejsza uroczystość nie jest jednak dedykowana tylko dla parafian i sympatyków z Wielunia, ale dla was wszystkich, którzy mieszkacie w tym pięknym mieście. To do was wszystkich wczoraj przybyła Matka Najświętsza w swoim cudownym wizerunku Matki Bożej Dobrego Początku. To przecież nie jest przypadek, że Maryja powraca do Wielunia Tak, siostry i bracia, powraca, bo stąd przed wiekami w swoim cudownym wizerunku Czarnej Madonny, wieziona zaprzęgiem konnym przez braci i ojców Paulinów, została przewieziona do małej osady, którą wybrała sobie na duchową stolicę dla tego słowiańskiego narodu. Tą małą osadą była Częstochowa, Jasna Góra. Mało kto dzisiaj pamięta o tym, że ówczesny książę Władysław Opolczyk zatrzymał się właśnie w waszym pięknym mieście, wracając z wyprawy na Ruś. Wracał z cudownym obrazem Czarnej Madonny, wiezionej jako niezwykła relikwia, którą przejął od zwyciężonych Rusinów. Kiedy po krótkim postoju postanowił, by jego orszak wyruszył do zamku w Opolu, zarządził, że na czele tego orszaku pojedzie Matka Najświętsza w jej ikonie Czarnej Madonny. Po wielu godzinach jazdy zaprzęg zatrzymuje się w Starej Częstochowie i nie chce już dalej iść. W miejscu, w którym do dzisiaj stoi jasnogórski klasztor. Ta mała miejscowość była własnością księcia Władysława Opolczyka, który widząc to wszystko, odczytuje to jako wielki znak z nieba i postanawia, że ofiaruje tę miejscowość ojcom Paulinom, nakazując im, aby właśnie tutaj wybudowali świątynię, w której będzie czczona Maryja w swym cudownym wizerunku. To Maryja, siostry i bracia, wybrała sobie to miejsce i tam od wieków uświęca niezliczone rzesze Polek i Polaków, którzy przychodzą, przychodzili i będą przez wieki następne przychodzić do niej, by prosić, aby dała im Jezusa. Siostry i bracia, dzisiaj modlimy się niemal w tym samym miejscu wraz z Maryją, w tym samym, z którego wyruszyła w swym cudownym obrazie Czarnej Madonny, by na wieki pozostać z nami jako nasza Matka i Królowa. To do was, siostry i bracia, wczoraj przybyła ta sama Matka Najświętsza w swoim wizerunku, łaskami słynącym, którą z pokorą my nazywamy Matką Bożą Dobrego Początku.
W tym wizerunku uczy nas pokory. W tym wizerunku dostrzegamy ją nade wszystko jako naszą ukochaną matkę, która nie zważając na królewski majestat pielgrzymuje od domu do domu, niesiona, wieziona i czczona przez ogromne rzesze ludzi, którzy widząc w niej tę samą matkę, która w swoim wizerunku Czarnej Madonny otoczona jest dzisiaj na Jasnej Górze przez tysiące pielgrzymów modlących się wraz ze swymi pasterzami na wałach jasnogórskich. Najmilsi, Wieluń stanowi więc dzisiaj prawdziwe i rzeczywiste przedmurze Jasnej Góry. Właśnie dlatego, że ona jest tutaj, jest rzeczywiście w sposób prawdziwy i autentyczny wraz z nami. Z nami wszystkimi. Stąd to również moje dzisiejsze zaproszenie na początku świętej Eucharystii, abyśmy się umieli modlić wszyscy razem. My tutaj zgromadzeni we wspólnocie parafii, ale również wy, drogie siostry i bracia, stojący tam w oddali, ale my wszyscy, którzy uczestniczymy również w tej transmisji, byśmy się umieli modlić razem, bo Matka Boża jest chyba najlepszym znakiem tej pełnej duchowej jedności w Kościele Chrystusowym, który przecież nie jest rzymski, nie jest narodowy, nie jest starokatolicki, ale jest katolicki, czyli powszechny, czyli otwarty dla każdego, kto pragnie kochać Jezusa i podążać drogą do świętości. Kiedy stoimy dzisiaj tutaj przed cudownym wizerunkiem Maryi, myślimy i zastanawiamy się, jaką więc Maryję spotykamy dzisiaj w Wieluniu. Czy przyjechała do nas jako monarchini, jak opisuje ją wielu z teologów i naukowców? Kiedy stoimy dzisiaj w Wieluniu, czy stoimy pod wałami jasnogórskimi, czy w każdym innym zakątku naszej ukochanej ojczyzny, kiedy wsłuchujemy się z pokorą w głos naszego serca i spoglądamy w oczy Najświętszej Maryi Panny, spoglądającej na nas ze swego cudownego wizerunku, to jaką zobaczymy królową? Zobaczymy inną królową. Zobaczymy nade wszystko, siostry i bracia, kochającą matkę, która pochyla się nad chorymi, aby ich uleczyć. Bo przecież w tym cudownym wizerunku była i w szpitalach, i w klinikach, w hospicjach, W Polsce, w Italii, w Europie i również przy niezliczonych już dzisiaj łożach boleści, na których wielu z nas przyjmuje cierpienie choroby. Zobaczymy więc Matkę, która wstawia się za nami u swego Syna, wstawia się za tymi, którzy ją o tę pomoc proszą. Ta królowa nie szuka popularności, ale szuka tych, którzy się zagubili i są jak dzieci bez matki. Widzimy ją każdego dnia na peryferiach Chrystusowego Kościoła, jak towarzyszy również nam w naszych powrotach do Chrystusa, jak pomaga nam, byśmy żyjąc stawali się świadkami wielkiej Bożej łaski, która rozlewa się na nas w cudownych zdarzeniach, w cudach, które dokonuje jej Syn. Ale pamiętajmy, siostry i bracia, że również Maryja, nasza Matka i Królowa, to ta sama, która w ubogiej stajence betlejemskiej zrodziła swojego Syna, która troszczyła się o nowożeńców w Kanie Galilejskiej, którym zabrakło wina. Widzimy Maryję również jako królową pokoju, tę z Medjugorje, której serce rozdarte jest bólem, kiedy stoi pod krzyżem swego Syna na Golgocie, ale kiedy również widzi tę bratobójczą w naszych czasach, toczącą się w rodzinie chrześcijańskiej wojnę, walki zbrojne w Ukrainie, kiedy widzi, jak giną tysiące niewinnych ludzkich istot i kiedy w końcu również widzi ogarniętą nienawiścią i wolą niszczenia ogarnięty naród rosyjski, potomków Rusinów, którzy przez wieki czcili ją jako swoją matkę, kiedy pozostawała wraz z nimi w swym wizerunku Czarnej Madonny przez ponad 100 lat. Możemy zobaczyć tę królową, która oręduje również za naszym ukochanym narodem, zanoszącym do niej swe prośby, szczególnie wtedy, kiedy jesteśmy w niebezpieczeństwie. Siostry i bracia, ta królowa nie ma tronu, nie ma pałaców. Zamiast tego ma niebo, z wysokości którego troszczy się o swoje dzieci, o swoje dzieci na ziemi. Ta królowa przychodzi za Bożym przyzwoleniem w objawieniach, w wielu miejscach na świecie, by nieść ludziom otuchę i wzmocnienie.
Widzimy ją więc w Guadalupe, widzimy ją w Lourdes, w Fatimie, widzimy ją w Licheniu, na Jasnej Górze, widzimy ją w Medjugorje i widzimy i pragniemy ją powitać, najmilsi, w jej nowym miejscu, które sobie wybrała, które ukochała, w przygotowanym dla niej sanktuarium Matki Bożej Dobrego Początku we Florencji. Powitamy ją w dniu 14 sierpnia, by dzień później ukoronować ją, jej cudowny wizerunek koronami, by i z tego nowego świętego miejsca królowała nad naszymi sercami. Ale zanim tam przybędzie, Maryja peregrynuje, pielgrzymuje. Pielgrzymuje od lat, jak słyszymy od kustosza jej cudownego obrazu księdza Jarosława Cieleckiego. Pielgrzymuje od domu do domu, od miasta do wsi, by nieść nam swego Syna. By przynieść nam Jezusa, którego tak bardzo wielu z nas dzisiaj wyrzuca ze swego serca, wyrzuca z naszych rodzin, wyrzuca z naszego społeczeństwa. Przychodzi, by w cichości swej matczynej pokory powiedzieć nam, jak bardzo nas kocha. I taką królową jest Maryja, matka dobrego początku, dbającą o to, by każdy człowiek, nawet ten, który z różnych życiowych powodów stanął na peryferiach Kościoła, by również on miał szansę nowego dobrego początku i powrotu do życia wraz z Bogiem. Najmilsi, pamiętajcie na całe swoje życie, że ten, kto uznał Maryję za swoją matkę i królową, może liczyć na to, że nawet jeżeli wszystko wydaje się po ludzku przegrane, stracone, to orędownictwo Maryi, Matki i Królowej, Matki dobrego początku, zawsze daje nadzieję na zwycięstwo. W naszym narodzie być może jak nigdzie wcześniej, nigdy wcześniej potrzebujemy dzisiaj orędownictwa Matki Najświętszej. Tej pomocy w niespokojnych czasach szukali nasi przodkowie. I dziś również jesteśmy niepokojeni, targani, nasza ojczyzna jest targana przez różne niepokoje. Nasza ojczyzna stoi w niebezpieczeństwie wojny, nowej wojny. Tym bardziej właśnie w tych czasach potrzebujemy pomocy Maryi.
To właśnie Maryja, Matka Dobrego Początku, staje się szansą na nasze narodowe pojednanie w czasach, kiedy naród jest tak strasznie pogrążony w sporach i kłótniach wewnętrznych. Widząc podziały, widząc pęknięcia w narodzie, mówię wam dzisiaj, siostry i bracia, stojąc tutaj przy tym uroczystym ołtarzu w Wieluniu, nawet gdybyśmy się pogrążyli w ciemności grzechu, nawet gdyby pogrążyła nas ciemność apostazji wielu set tysięcy Polek i Polaków, gdyby wydawało się, że sprzedaliśmy wszystkie nasze narodowe cnoty, to jednak pozostaje nam ciągle ta jedna iskierka nadziei. Pozostaje wiara i cześć dla Najświętszej Panny Maryi, na którym to fundamencie reszta da się odbudować. Najmilsi, kończąc dzisiejszą naukę, pragnę wam przypomnieć, przeżywając tę uroczystość Matki Bożej Królowej Polski, która również nawiedziła w swym cudownym wizerunku Matki Bożej Dobrego Początku Wieluń. Pragnę wam przypomnieć, byśmy nie zapominali również o dzisiejszym święcie narodowym, o rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja. Pamiętajmy o modlitwie za naszą ojczyznę. Przez wstawiennictwo Maryi, naszej Matki, Matki Dobrego Początku, pamiętajmy o tym. Ta królowa, która prowadziła polskich rycerzy przed wiekami, prowadziła do zwycięstwa pod Grunwaldem. Ta królowa, która obroniła naszą ojczyznę w 1920 roku nad Wisłą przed atakiem ruskich, z pewnością nie pozostawi nas zanoszących swoje prośby o pokój, jedność i dobro dla naszej ojczyzny. Nie pozostawi nas samych. Podobnie jak nasi przodkowie, zechciejmy za chwilę wyznać swoją wiarę, ale i odpowiedzieć i odnowić przyrzeczenia złożone przy Chrzcie Świętym. Niech one będą naszymi nowymi fundamentami, nowym dobrym początkiem, nad którym czuwa i króluje Matka Boża, Matka Boża dobrego początku. Amen.